Witam serdecznie na kanale Warszawscy Moczykije. Ja jestem Pirek i zapraszam Was na zawody koła numer 8. Chodźcie ze mną.
Później ładne zdjęcie czytelne, MMS-em do mnie z imieniem i nazwiskiem, kto tą rybę złowił. Ok? Sędziujemy sobie partnersko na łódkach, kolega koledze. Wpisujemy gatunek ryby, wielkość, podpis zawodnika i
Nie mam kolegi. Poczekaj, bo pytanie jest. A wczoraj był dzień chłopaka, kurwa, jak...
Ja nie mogę MMS-u wysyłać.
podpis sędziego, czyli partnera z łódki, tak?
Naprawdę.
Słucham, jakieś pytanie.
Ja nie mogę MMS-u wysyłać.
Messengerem.
Jest zdyskwalifikowany.
<laughs> Szybko i sprawnie. <laughs>
Oby nie na kordzie.
Tak, podaję wymiary, które się liczą w dzisiejszych zawodach. Zaczynamy od okonia 15 cm, szczupak, sandacz, boleń 50, sum 70.
No.
50, 70.
Pan Bóg dał oczy, żeby patrzeć na oko.
Ładne, czytelne zdjęcie, żeby było widać i głowę, i ogon ryby, tak? Wszystko jasne. Nie sam ogon
Szczupak 50, tak?
Tak.
z cyfrą na miarce, tak? Dobra, dalej.
50 plus.
Łowimy do godziny 13.
30.
Nie, o 13 kończymy łowienie. Do 13:30 wszyscy tutaj powinni oddać karty startowe.
Spływamy.
Do której?
Do 13:30.
13:30.
I o 13 kończymy łowienie, żeby było sprawiedliwie.
Pół godziny na dopłynięcie.
Każdy pół godziny na dopłynięcie. No wiadomo, jak ktoś będzie gdzieś daleko, śledzić czas, tak, żeby zdążył dopłynąć.
Kapitanie Bartku, wyprowadź Nautilusa. <laughs> Jak będzie?
Będzie świetnie.
Jezioro Lidzbarskie. Trochę bliżej Trzcinek. Panie Bartku, czy chociaż miałeś do jedno dotknięcie? O!
Masz coś?
Mam.
Biorę
Sot.
Okuń.
Nie. A to.
Okuń.
No to nie ma 15 centymetrów.
Nie masz tam miarkę koło siebie. A nie, tu jest.
Ile to w ogóle może mieć? No.
Naciągamy?
No nie, musiałbym.
Tu ci brakuje jeszcze centymetrów.
Tak, no ale to mniej więcej taka.
Jest.
Był.
Rwa. Sprawdzę u ciebie tam, czy coś rzucaj. Coś zaczepiłem? Chyba tak. O!
Żyłeczkę czy nie?
Stalkę.
O, proszę. No proszę. Proszę, proszę.
Kaszlę się trochę. Ale nawet nie puknie ta sonda, nie? Tracę koncepcję.
Musisz koncepcję.
Tak. Może czas się odlać, zjeść coś. Przemyśleć w ogóle sens tego wędkarstwa. Ja wiem, że jesteśmy kiepscy wędkarze, ale aż tak. W razie czego położę.
One eternity later.
Proszę.
<laughs> Kurde, 3 godziny. 3 godziny później. No ten ma te
Fotografować na tle mapy.
no 20 nawet, nie?
No. 20.
Dobra. Jest następny, jeszcze lepszy. Spadł. Kurwa.
Nie tak szybko, nie tak szybko.
Ach ty, ach ty. Zobaczę w drugą stronę. Ach kurde, myślałem. Siedzi.
Tak? O kurde.
12. Jest.
No postaw kotwicę, co?
Nie wiem, czy on ma 16. No może im. Pokaż tę kartkę. O, dobra.
Na pobiedzie co robimy? Chlejemy czy jedziemy na ryby? Sesja druga. Zawody właściwie zakończone, teraz już poza zawodami jeszcze łowienie. No bo cóż można zrobić, jak się nie łowiło pół dnia, nie? Nie no, muszę założyć okulary, bo mi oczy wypali po prostu za chwilę.
Siedzi. Siedzi ryba. <laughs> Pierwszy rzut, człowieku. Proszę bardzo.
Poza konkursowo, ale poszło.
Proszę bardzo. Liczyłby się.
No, liczyłby się, przyłóż, zobaczymy.
No liczyłby się. Leciutko. No w końcu. <laughs>
<laughs> Moje gratulacje.
Ja pitole.
Tyle czasu. No, to żeś pokazał.
Ja pitole.
<laughs>
Tak.
Musiał zjeść. <laughs> Ich obiad.
Co musiał zjeść, co musiał zjeść? A, to ja muszę.
No, proszę.
Ładny.
Dwa razy. No, dobra. Nie za duży, ale jest. No. No, aż go przymierzę. No, największy na tej wodzie. No i świetnie. Gwoli kronikarskiej notowania. Kolejny. Trzeci. Już taki zawodowy, zawodniczy, przepraszam. No kurde, niebieski killer po prostu. Mhm. No taki 17, 18.
No mogę uznać tą jaskółkę za killera. Mogłyby być trochę większe, ale pytanie, czy w ogóle są takowe. Jest.
No jak to? 15.
Pukał, pukał i wypukał. Jest.
Mhm.
A spadł. Kurwa. Jest. Wapuścił.
O, siedzi. Ładny. Ładny, ładny, ładny. Ładny, ładny. Tam ładny.
No, ale ten taki dobry.
Dobry. Dobry.
I drugi na warunek.
Proszę, proszę.
No, ten już tak z 17.
No tak to ja mogę łowić.
Nagle się obudził. Ten.
Mały.
Mały. Mały, a to wędka do 8. Weź go mógł?
Tak, tak.
Weźmiesz go. No.
No.
Szczerze mówiąc, chyba chłopie normalnie wylądowałbyś na patelni. Game on.
No.
Wymiar.
Wymiar. Czekaj, żeby ci głowy nie obciął. Do przodu go. <laughs> Wielki ma być.
To ogromniaste. Dobra. Padła byku. Dopiero teraz. No. Ale ma zębiska. Uspokój się. Radzę ci się uspokoić. No, ale temu to chyba do ryja nie będę wsadzał ręki. O, wylazło samo. Masz farciocha, chłopie.
Wyżej tę rybę. O tak.
Sie, drugi.
No. No matko, to będzie 100.
Jest. Te. Caripello. Nie sądzę, że jest duży. No, o, nadnormatywny. <laughs> To proszę, nadnormatywny, taki 17-taczek. Biało-niebieskie. Opa.
Żółto-niebieska.
No moja też już taka. Te białe to już dawno, dawno przeminęło z wiatrem. Ale kolejny.
Lista zawodników zamknęła się na 21 osobach.
Tylu nas było?
Tylu nas było, tak.
Cholera, skąd to się uzbierało tyle ludzi?
Więc frekwencja była fajna, ale oczekujemy czegoś więcej.
Teraz.
Tak jest.
Miało być 30, ponad 30 osób. Ale
Ta taka nieścisłość mała.
Ale i tak jest nieźle.
Taka mała, nie, takie małe nieporozumienie, no.
21 osób, więc fajnie, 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 że jesteście.
Zajebiście, kurwa.
Fajnie się to odbyło. Szóste miejsce dzisiejszych zawodów zdobył
Wynikiem.
Czarek Szymańczak.
Brawo dla tego pana, brawo, brawo.
Brawa!
Gratuluję.
Proszę bardzo, jest dyplom.
A jaki wynik? A masz wasz wynik?
Okej. Tak.
Okoń 21 cm.
Ile złapał, ile wybił? Z wynikiem 700 punktów.
700 punktów! Tak jest, brawa!
Grubo,
Brawo.
Brawo, brawo, brawo.
grubo posmarowane, grubo. Zamęczył się.
Piąte miejsce w dzisiejszych zawodach zdobył Rafał Jarczewski.
No brawo, proszę pana, brawo.
Brawo.
I Rafał Jarczewski z wynikiem 900 punktów.
Brawo!
No, grubo.
Gratuluję.
Proszę bardzo, brawo.
Super wynik.
To na pół z Łodziem.
Na pół zawodzie, tak.
Tydzień u ciebie, tydzień u niego.
Czwarte miejsce w dzisiejszych zawodach zdobył Kamil Krym! Z wynikiem 1280 punktów!
Brawo. Uuu, grubo.
Gratuluję.
Brawo!
Bardzo ładnie połapałeś ryby.
Graty. Dobra. Wchodzimy na podium, panowie.
A co złapał?
Już podświeć.
Ryby.
Trzecie miejsce.
Trzecie miejsce w dzisiejszych zawodach zdobył Maciej Orzeszek.
Brawo!
Wynikiem 1160, 1600 punktów, brawo.
1600.
No, brawo, brawo.
Gratuluję, naprawdę super wynik.
Brawo, graty.
Okolic już się pochlastali.
Proszę bardzo, proszę,
Trzeba było tego sumika tutaj
Brawo, brawo.
trzymaj, bo to jest koperta dla ciebie.
na tym.
Okej.
I voucherek masz, tak. Voucherek masz do Kuby.
Dzięki.
Do końca roku do wykorzystania.
Dobra.
Do końca roku, przypominam.
Nic nie widać, przepraszam was, ale... Okej, drugie miejsce w dzisiejszych zawodach zdobył
Idziemy dalej.
Gratuluję.
Tomasz Krym z wynikiem 2050 punktów.
Dzięki.
Uhuhu.
Brawo. Proszę bardzo. Dobra, i przechodzimy do meritum sprawy, panowie. Uwaga, uwaga. Pierwsze miejsce
Z wynikiem?
z wynikiem 2280 punktów zdobył Jakub Króla!
O, brawo! Brawo, brawo.
Brawo.
Gratuluję.
Gdzie masz puchar?
Do końca roku masz. Do końca roku, do
Dokładnie. <laughs>
Puchar prezesa.
Panowie, ten puchar, który wręczamy tutaj w tym roku, to będzie puchar przechodni, na którym będziemy grawerować nazwisko zwycięzcy co roku.
Pokaż, Kuba.
Jeżeli coś się wydarzy i ktoś wygra go 3 razy z rzędu, zostaje dla niego na własność, tak?
Tak jest.
To już jest fajne.
Ale będziemy grawerować nazwiska zwycięzców co roku.
Dobra, więc wielkie
Puchar przechodni.
I ten puchar będziemy się
brawa dla zwycięzcy.
Brawo! Brawo!
kontynuować co roku. Brawo, Kuba! Brawo, brawo, brawo!
Dobrze, panowie, ale to jeszcze nie wszystko. Mamy jeszcze dyplom i wynagrodzenie za największą rybę tych zawodów.
A? Jest taka?
Największa ryba tych zawodów miała 58 centymetrów i należy do Rafała Jarczewskiego.
Nie może być!
Brawo!
Brawo, brawo!
No proszę.
Proszę bardzo.
Oczywiście. I czarna koperta.
A wieczorem wyglądał na kontuzjowanego, proszę bardzo, olimpijczyk.
Do końca roku do wykorzystania.
No to nie, no to Wodzio koniecznie musi być tam.
<laughs> No moje gratulacje.
Ale on tego
Dzięki, dzięki.
Tak.
szczupaka przedwczoraj złapał i go schował w krzakach. Widziałem, jak go kurwa później wyciągał.
Tak.
Dziękujemy wszystkim za uczestnictwo, za fajną rywalizację sportową
Dziękuję. Fajnie było, fajnie.
i fajne towarzystwo.
I niesportową też.
Tak, tak.
<laughs>
Teraz muzyka łatwa, lekka i przyjemna i bawimy się do rana.
Naprawdę dopisała i myślę, że będziemy tą frekwencję utrzymywać.
Dopisała.
To było fajne.
Fajnie, żeśmy się spotykali w takim towarzystwie i fajna, że jest taka zdrowa, fajna rywalizacja. I chciałbym to utrzymać i liczę na to, że będziemy się spotykać dalej, więcej,
Za miesiąc! Na zawodach!
jeszcze więcej.
Dzięki!
Jeszcze raz wam bardzo dziękuję, naprawdę.
No i koniec zawodów wędkarskich koła numer 8 w Warszawie. Bardzo dziękuję chłopaki za zaproszenie. Obydwaj z Bartkiem bawiliśmy się serdecznie. Na pewno na następnym spotkaniu też się stawimy. I jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i połamania jeszcze raz w innym miejscu nad wodą. Trzymajcie się.